Już widzowie, to już 2 maja, czyli 2 maja. No i wiecie, nowy sezon Fortnite, jakieś tam inne piosenki, nawet nie wiem jakie, możecie pisać w komentarzu itp. Ale wtedy pojawi się trailer do piosenki Adaś Setka. Jak nie widzieliście, to na społeczności, w sensie tam w postach oraz na shortsach mówię właśnie, że będzie nowa piosenka Adaś Setka, bo wbiliśmy 100 subów, a obiecałem, więc tak zrobię. Ale dzisiaj jest taki główny odcinek z Robloxa. Więc widzowie, pomyślałem sobie, czy zrobić następne spotkanie, bo ostatnio było was bardzo mało na spotkaniu. Krowa był, no chyba jakieś dwie osoby były. No i właśnie pomyślałem sobie, czy zrobić drugie spotkanie. Pomyślałem, że mogę zrobić, ale nie teraz. Spotkanie następne odbędzie się na 250 subskrypcji. I kiedy zobaczę, że już wbiliście, to będzie następne spotkanie. Będziemy normalnie tańczyć z gaśnicą, każdemu dam gaśnicę. <laughs> No i będziemy tańczyć. Może zrobię też live'a z tego. Jak pamiętacie tą serię, że się włamuję do ludzi domów, to możemy coś takiego zrobić. <laughs> Powracamy z tą serią. No nie wiem, czy powrócimy, ale może będzie. Ale piękny poranek. No w sumie nie wiem, po co piękny poranek, jak zaraz będzie noc. Ty. Ja myślę, że to krowa. Podobny brat do krowy jest. Dobra. Przez przypadek się wyciszyłem. Dobra, widzowie, zrobimy BMW. <laughs> Jakbyście myśleli, jak to zrobię, to po prostu zrobię coś takiego. B, M, W. No i dobra, jedziemy. <laughs> Dobra. Dobra, widzowie, ale chciałem wam tylko to poinformować. No i możemy teraz pojeździć trochę po całym Brookhaven. No i tak to kończymy. Dobra, widzowie, trzymajcie się, do zobaczenia. Kurde. Znowu! Nie mogę włączyć nagrywania. Czekajcie. Ja mogę tak włączyć?